Cześć, ja jestem Dadree i witam was na kanale Dadree Play w kolejnym już chyba 11 odcinku z gry Wiedźmin 3 Dziki Gon na modyfikacjach. Od razu wiadomości takie informacyjne. Jutro, czyli w niedzielę, odcinek z Wiedźmina 3 się nie ukaże, ponieważ no, nie będzie mnie praktycznie cały dzień w domu, nie będę miał kiedy tego wrzucić, a tym bardziej kiedy tego nagrać, więc niestety jutro odcinek się nie ukaże, ale oczywiście w poniedziałek normalnie już powinien odcinek być. No, tak. To tylko tyle chciałem przekazać. Dzisiaj też bardzo późno odcinek zobaczycie, bo niestety nie miałem kiedy tego nagrać. Cały czas jakieś kurde imprezy, było cały czas koło mnie słychać muzyki i tak dalej. No nie dało się nic praktycznie nagrywać, ale w końcu znalazłem moment i można się zabrać za kończenie po prostu lokacji w zimie. Zbierzemy sobie wszystko, co tylko można. Proszę bardzo. Dobra, i co myśmy tu chcieli zobaczyć? O, na przykład możemy sobie zobaczyć fotkę Ciri, jak wygląda. <coughs> Sorki.
Blizna ładnie się zagoiła.
Dokładnie. No i to jest dokładnie to samo. Tu mam jeszcze jakiś liścik. List do Yennefer. Zobaczmy. Yennefer, moja droga przyjaciółko, dziękuję za list. Wybacz, że nie odpowiedziałam na wcześniejszą próbę połączenia się przez megaskop, ale staram się ograniczyć komunikację magiczną do niezbędnego minimum. Nigdy nie wiesz, kto nadstawia ucha, prawda? Cieszę się, że znalazłeś sobie miejsce na dworze miłościwie nam panującego cesarza i życzę ci powodzenia w poszukiwaniach jego córki. Dobrze wiedzieć, że zamiary Emhyra wobec niej się zmieniły, no jakby to ująć bardziej przyziemne. Może w tej sytuacji porozumienie z Lożą będzie jednak możliwe? W odpowiedzi na twoje pierwsze pytanie mogę stwierdzić ponad wszelką wątpliwość, że Cirilla nie pojawiła się nigdzie na południe od Jarugi. Wierz mi, akurat jej magiczną sygnaturę wyczułabym od razu. Z Triss nie kontaktowałem się już od dłuższego czasu, wiem tylko, że sprawy w Novigradzie przybrały zły obrót. Mówiła coś o wyjeździe do Koviru, ale obawiam się, że w obecnej sytuacji politycznej to niemożliwe do spełnienia mrzonki. Mam nadzieję, że wkrótce będę mogła dołączyć do ciebie w Wyzimie. Ja jednak muszę załatwić pewne przykre, acz pilne sprawy w Beauclair. Z wyrazami przyjaźni Fringilla Vigo. PS. Dziękuję też za wieści o Geralcie. Zawsze spada na cztery łapy, prawda? No właśnie. Tutaj są zwykłe książeczki, których nie będziemy czytać, tak jak mówiłem. Okej, możemy sobie odebrać ekwipunek od Szamblana, taką mam misję. A my jeszcze porozmawiamy z
Rodem z klecht Nordlingów, nie do wiary.
jak on miał? Var Attre, ambasadorem Var Attre, który opowie nam o
Ambasador Var Attre.
tym, jak przebiega wojna i tak dalej.
Yennefer mówiła, że mogę cię wypytać o bieżące sprawy, wojnę i tak dalej.
Oczywiście, jeden sługa cesarza nie ma tajemnic przed drugim. Pozwól, podejdźmy do mapy.
Jak przebiega wojna, poza tym, że niechybnie doprowadzi do triumfu Nilfgaardu?
No to po kolei lecimy.
Rozmawiamy w cztery oczy, bez świadków, więc dajmy spokój z propagandą, choćby podszytą ironią. Ofensywa szła świetnie aż do zimy. Rozbiliśmy temerskie wojska w puch. W Aedirn był taki chaos, że nikt nie stawiał nam nawet oporu. Przed pierwszymi śniegami dotarliśmy na linię Pontaru. Zostało osłabione Kaedwen i Redania Radowida, który ignorował błagania reszty północy o pomoc. Myśleliśmy, że poprosi o pokój, może nawet złoży hołd lenny. Czekaliśmy roztopów pewni zwycięstwa.
Radowid? Złoży hołd?
Tak, to były płonne nadzieje. Bo Radowid, zamiast słać posłów albo przesunąć wojska w naszą stronę, przebił się przez zaśnieżone góry pustulskie i zaatakował Kaedwen, swego sojusznika. Radowid wziął ich z zaskoczenia, a że morale Kaedweńczyków i tak było niskie po śmierci ich króla, starczyło kilka przegranych potyczek, by złożyli broń i przeszli na stronę Redanii.
No nie, znowu zaczęli grać, kurde. Mam nadzieję, że nie będzie tego słychać na nagraniach aż tak bardzo.
I tak na wiosnę zamiast dwóch słabych wrogów mieliśmy już tylko jednego, za to potężnego.
Czyżbym słyszał w twoim głosie podziw?
Radowid to wróg, ale nie odmówię mu sprytu. Okpił nas jak dzieci i to niezbyt bystre. Wracając do wojny, na wiosnę doszło do wielkiej bitwy na błoniach Velen. Wielkiej, ale i nierozstrzygniętej. Straty po obu stronach były ogromne, bezprecedensowe wręcz. Radowid wycofał się za Pontar. Póki co jest tam bezpieczny, do czasu aż z południa przybędą posiłki. Wtedy cesarz Emhyr var Emreis rozprawi się z nim ostatecznie.
A nie moglibyście po prostu wrócić do siebie? Oszczędzilibyście wszystkim zachodu i sporo ludzkich istnień.
Obawiam się, że stawka jest za wysoka, żeby złożyć karty. Można grać już tylko wa-bank.
Jak wygląda sytuacja w Velen?
Źle, jak zawsze, albo nawet gorzej. To nigdy nie była kraina mlekiem i miodem płynąca, a teraz jeszcze spłynęła krwią. Wojska przeszły tamtędy kilka razy. Zadeptały pola, złupiły spichrze, spaliły wsie. Ludzie głodują.
Mhm. Jak wam idzie zarządzanie tym rajem na ziemi?
Nie najlepiej, szczerze mówiąc. Nasze siły i tak są rozciągnięte, a Velen to głównie moczary i gęste lasy. Ciężko kontrolować taki teren. Zdarzało się, że patrole nie wracały do garnizonu. Dlatego tymczasowo władzę w naszym imieniu sprawuje tam pewien Nordling, niegdyś niższej rangi oficer temerskiej armii Philip Stenger, znany lepiej pod swym nom de guerre Krwawy Baron. Unikaj go, dobrze ci radzę.
Jakie wieści z Novigradu? Wolne miasto wciąż jest wolne?
Tak, chociaż wszyscy wiedzą, że to długo nie potrwa. W Oxenfurcie siedzi Radowid, a cesarz tu w Wyzimie. Za blisko. Obaj potrzebują pieniędzy i większej floty. A Novigrad może dać jedno i drugie. Dlatego atmosfera w mieście jest dość nerwowa.
To znaczy?
Jak ludzie radzą sobie ze strachem? Szukają pocieszenia i kozłów ofiarnych. Kościół Wiecznego Ognia doskonale to rozumie. Dlatego obiecuje wiernym poprawę losu i wskazuje palcem winnych. Kto wywołał wojnę? Kto na niej zarobi? Wiadomo, czarodzieje, elfy, krasnoludy, słowem odmieńcy. Jestem na placówce w Novigradzie od 13 lat. Wpierw jako konsul, potem ambasador. Wiele widziałem. Okrucieństwo, cynizm, chciwość. Ale to, co się tam teraz dzieje, przyprawia o dreszcze.
O, wiele ciekawych rzeczy możemy się od ambasadora dowiedzieć, dlatego ja też musicie przyczaić, że ja wszystkie opcje dialogowe będę przechodził, po prostu lubię tego słuchać, lubię po prostu wiedzieć wszystko, pomimo że już to słyszałem 4 razy tak naprawdę.
A co nowego na Skellige?
Nic. To jest właśnie duma wyspiarzy, prawda? Robić wszystko wedle tradycji, jak pradziadowie. A zatem tak jak pradziadowie żrą się między sobą, kradną, czasem napadają na nasze transporty. To uciążliwe, ale nic więcej. Skellige zawsze było na marginesie historii i wciąż tam tkwi.
Bardzo jesteś pewien swego. A co jeśli królowi Branowi uda się pogodzić jarlów i poprowadzi ich przeciw waszej flocie?
Król Bran jest zniedołężniałym starcem. Z tego co słyszę, nie pamięta już nawet imion swoich wasali, więc z tym jednoczeniem może być ciężko.
Okej.
Dzięki za pomoc.
Nie ma za co. Niechaj wielkie słońce oświeca ci drogę.
No dobrze, dowiedzieliśmy się od ambasadora wszystkiego, co tylko mogliśmy, spokojnie.
Teraz raczej udamy się do naszego, nie naszego, do szambelana w celu odzyskania naszych rzeczy. Zbieramy tylko, co jeszcze można. A w tym czasie zachęcam Was oczywiście do zostawienia łapki w górę, komentarza pod tym filmikiem. Możecie napisać, jak chcielibyście, żebym poprowadził historię w Wiedźminie. Może co chcielibyście, żebym pokazał. Być może macie jakieś informacje ciekawe z Wiedźmina, o których na przykład ja nie wiedziałem. Też możecie to napisać. Ja komentarze czytam. Oczywiście staram się na nie odpisywać.
Jak mogę waszmości służyć?
No i oczywiście subskrypcję, jeśli chcecie wspierać mój kanał.
Oddając moje rzeczy.
<coughs>
Cytrusy i goździk. Dzięki tym perfumom szaty waszmości dłużej zachowają świeżość.
Pięknie dziękuję.
Cesarz nie słynie z cierpliwości. Chce zobaczyć swoją córkę całą i zdrową, jak najszybciej.
Ta, wspomniał coś o tym, zdaje się. Bywaj.
Wspomniał, a Geralt ma w nosie. Dobra, zmieńmy ten strój, bo my wolimy nasz strój. Proszę mi. Przepiękne mieczyki, kusza, bełty te bym poprosił na razie. Dobrze, mamy wszystko, co bym chciał. Dlaczego mam petardy zdjęte? Przepraszam bardzo. Mam nadzieję, że tych piosenek naprawdę nie słychać. Ja je słyszę dobrze przez słuchawki. Kurde, był taki moment, że oni nie grali przez 15-20 minut. No mówię, o! To jest ten moment, kiedy ja faktycznie włączę i będzie wszystko działać. I niestety. Ja chcę mieć kartacz i chciałbym mieć jeszcze północny wiatr w sumie. Spoko, dobra. Te grają. Mam nadzieję, że tego bardzo nie słychać. Tu jest wszystko ok. Dobra. Co mam ciekawego wam do pokazania? Na przykład, o, tu mamy misję. Zaraz ją sobie zrobimy. To jest gwint, z tego co pamiętam. Tutaj możemy znaleźć, o właśnie, taką płyteczkę. To jest magiczny przycisk, który otwiera nam tutaj tą ściankę. Doprowadza nas do ukrytego pomieszczenia. I znajdujemy stary list plus na przykład buty myśliwskie. Tu jest ten drugi ten przedmiot, który możemy testować, jest opcjonalny, różnie jest z nim. <coughs> Książki nie, ale stary list. Szanowny panie Redrick de Wet, proszę wybaczyć, że tak długo zwlekałem z odpowiedzią. Czekałem, aż Golan Vivaldi potwierdzi, że wystawiony przez waszmość weksel ma pokrycie. Nie żebym waszmości nie ufał, ale strzeżonego Bogowie strzegą, jak mówi kaedweńskie porzekadło. Odpowiadając już bez zwłoki na zapytanie waszmości, klątwę księżniczki Addy rzeczywiście można przywrócić. Wiedźmin z Rivii, mając jedynie rudymentarne zrozumienie magicznych arkanów, nie potrafił bowiem ostatecznie odczynić zaklęcia, jedynie przerwać jego działanie. A żeby Adda znów strzygę się przemieniła, do jej jadła należy dodać 3 krople krwi jej ojca, króla Foltesta, 3 krople krwi wilka i 3 krople żółci świeżo pochowanej kobiety, która 100 lat skończyła, a 101 roku życia jeszcze nie rozpoczęła. Nad tak zaprawionym jadłem rzucić należy następnie trójkąt w trójkącie. To powinno zadziałać, niechże jednak waszmość dwakroć się zastanowi, czy rzeczywiście chce czynu tak haniebnego dokonać. Polecam się na przyszłość Alessandra de Viel. I tu widocznie była jakaś próba przywrócenia klątwy, do działania klątwy o księżniczki Addy,
Widziałem cię w Wyzimie.
czyli nawiązania do Wiedźmina jedynki, tak? Dobrze, napiłem się troszkę wody, dobra. Zagrajmy Gwinta. No i właśnie, to jest jedno z tych rzeczy, czyli <coughs> jeden z modów, których go wcześniej widzieliście, czyli możemy zakładać w Gwincie za więcej niż 15, nie wiem, czy tam 15, bo maksymalnie w podstawce Wiedźmina teraz możemy za 250 maksymalnie.
Chcę grać w karty.
Daje nam większą opcję zarobku. Dobra, zapomniałem, że tu pozmieniliśmy trochę tego Gwinta. Tak, Zoltan nic nie robi. Ja w ogóle się pogubiłem w tych balistach. Co, jak tu się robi z tymi balistami? Naprawdę nie mam kompletnie pojęcia. Mam dwójeczki. <coughs> Że zrobimy tak. <coughs> Manekina jeszcze tego dodamy też za tych. A nie, muszę mieć jedną. O Boże. Chodź. 24 karty w talii. No dobra, niech będzie. Zobaczmy, jak to pójdzie, bo Foltesta... Tu chyba będziemy walczyć o jednego z Foltestów takich lepszych na początek. Zobaczmy. Cesarstwa Nilfgaardu. Ja pamiętam, że to był cholernie ciężki przeciwnik do pokonania. Ja bym chciał wymienić. Ja nie wiem, co bym chciał, że powiem. Co? O kurde. Chciałem zobaczyć, co on robi i nie wymieniłem nic. Świetnie. Dobrze się zapowiada. Dobra, co ty robisz? Jeszcze obu karty są obu kart. Dobra, czyli nie ma już takich kart jak Kawaleria Nauciza. Dobrze.
Co my tu możemy ciekawego wymyślić? Bo ja nie wiem. Rzucając to... Aha, nie. Dokładnie takie same karty. No dobra. Muszę się nauczyć tym grać. Na razie mam kompletnie pomieszane te wszystkie karty. Mamy co? <coughs> Katapultę, mamy balistę i trebusz, czyli trzy różne rzeczy. Świetnie. Bardzo nam się to przyda. Rzućmy sobie to na spokojnie. Na razie ma przewagę. Tu podwoi. Myślę, że siódemkę sobie zostawimy na inną rundę. Mój foltest usuwa aktywne efekty. Dobrze. Ten już nie podwaja. Tym nic ciekawego nie zrobimy. Tu jest też Lipton. Tu podwajamy tylko górnego rzędu. Nie jest ciekawie. Rzućmy tego. A, chyba kminie, jak to już działa. To jest balista i kaedweński mistrz balist. Łączy się z balistami. No właśnie. Kaedweńskim mistrzem katapult. No i teraz zaczyna mi się wszystko ładnie układać. Świetnie. Mamy wzmocnienie. On ma przewagę jednego punktu. Nie chcę odchodzić całkowicie od balist. Teraz zrobić. Bo, no, rzućmy tak. Znaczy będzie grał jeszcze. Nie odpuści, dokładnie. Musi podwoić znowu. O kurde. Dobra. Nie ma sensu pod to iść. Oddajmy mu tą rundę. <coughs> Musiałbym rzucić 20, żeby wygrać. Nie ma szans, żebym to zrobił. On teraz spasuje. My musimy mu oddać jedną kartę za darmo. Oddamy mu trebusz. Teraz my coś dostaniemy w nagrodę i dostaliśmy... Aha. Weneńskiego piechura. Naprawdę mam tak słabą kartę w talii? Po co? Aha, on coś jeszcze przyzywa. O, super, jeszcze. No tak, to jest dobra karta. No nie ma co ukrywać. On chyba podejrzewa teraz, co ja mam. Coś czuję. O kurde. No to odgrane chyba. To tu jeszcze to podwoję, ale dużo nie zrobię.
No zobaczmy, czy cokolwiek się uda. O, ale fart. Na farciku, ale wygrana jest. Ciężko się gra naprawdę po tym resecie różnych, że tak powiem, zdolności karty. Kart, wszystkich w sumie kart. Dobra, na pewno talię. Ja będę musiał sobie garnąć, będzie też trzeba poznajdować inne karty ciekawe, żeby jakoś urozmaicić te nasze talie. Dobra, ja na pewno widziałem, dobra, wymienię sobie Foltesta, podwaja się wszystkie oblężniczych, właśnie. Oblężnicze to jest to, co my byśmy chcieli pójść. I teraz tak, trebusze bym wrzucił do gry, to się okazuje, że to jednak jest spoko. Teraz tak, ja w sumie nie chcę ciebie, ani ciebie, ale jedno muszę mieć. Piechota też bardzo potrzebna. Nie no, jednego muszę wrzucić. No dobra. I to w sumie takie zmiany, bo nie mam w sumie nic więcej, żeby zmieniać. Dobra, czy my tu coś mamy jeszcze ciekawego, co można by wam pokazać? Do rozmowy chyba nie ma z kim rozmawiać na ten moment. Co najwyżej możemy wejść jeszcze tu na górę, tu czasami coś ciekawego można znaleźć. Na ten etap rozgrywki, na którym już jestem ja, znaczy etap, moment, w którym ja mam praktycznie wszystko, to te przedmioty nie są jakoś super potrzebne, ale jak ktoś nowy zaczyna, to akurat topór się może nie przydać. Jak ktoś ogólnie nie wie, to tutaj stąd jakoś można się dostać poza mapkę. Nie pamiętam, czy to się... O, właśnie tu się skacze. Tu jest taki trik. Tędy można się wydostać poza mapę w zimie, że tak powiem, poza zamek. Tam nic nie ma, nie będę tego pokazywał, to jest bezsensowne. Ale taka ciekawostka. Dobra, my ruszamy. No i w sumie do jednego miejsca, czyli do Velen.
Spotkanie z Yennefer nie było najważniejszym wydarzeniem pobytu Geralta w Wyzimie. Wiedźmin dowiedział się, że jego podopieczna Ciri wróciła z długiej podróży i jest w niebezpieczeństwie. Z rozkazu cesarza i na prośbę Yennefer Geralt wyruszył na poszukiwania Ciri.
Nie wierzę, że tego nie słychać na nagraniu, ale to będzie grało. Ojej. Tylko nadzieję, że nie będzie aż tak głośno. Jak będzie słychać muzykę z gry i tak dalej, moją gadkę, to będę tu zagłuszał jakoś. Nie wiem, co ich naszło, kurde. W sobotę na takie granie, kurde. No a my dostajemy się do Velen. Velen, ziemia niczyja, 5 dni później. Ładnie to wszystko wygląda, pięknie. Kurde.
Wiemy dlaczego drzewo wisielców. Wszystko jasne. <coughs> No i dobrze. Mamy naszego Wiedźmina, mamy nasze trofeum z gryfa powieszone na płotce. Udaj się do karczmy na rozstajach. To jest nasza misja. Dobrze, na początek to co zrobimy, to się dostać gdzieś tutaj, o tu jest skrzyneczka ukryta. To jest dla ciekawych zawsze. Nie pamiętam, gdzie ona konkretnie tu jest schowana. I schemat długi pazur. Nie wiem, czy tutaj się czasami nie znajduje schematu na jakiś eliksir. Czy nie czasami, tylko jak się zaczyna od początku. Nie jestem pewien. Teraz to już chyba nie będę stosował po prostu schematów na eliksir i tak dalej. Dobrze, misja. A, dobrze, miłe złego początki to jest na 84 level tam. Pozdrawiam. No to nieźle tam. O kurde, to jest DLC. Tak? Sprawdź tablica ogłoszeń. Tak, dodatek serca z kamienia. No to grubo. No dziwne, że nie pokazuje. Nie pokazuje dodatku krew i wino. Nie wiem czemu. No dziwne. No dobra, trudno. Teraz zobaczę sobie jedną rzecz tylko. Kolejna mała ciekawostka, którą można znaleźć. Albo nie można znaleźć. O, tutaj można znaleźć. Dokładnie pod kolegą tutaj. Ważne jest to, żeby zobaczyć, że nasz kolega nie ma butów na sobie. I niedokończona książka. I teraz czytamy. Powszechnie wiadomo, że historia magistra vitae est, albo we wspólnym historia z nauczycielką życia. Dotychczas jej studenci woleli wybierać nauki z daleka, w zaciszu uniwersyteckich bibliotek. Lekcje znali jedynie z relacji osób trzecich, wykrzywionych przez ich uprzedzenia czy też niedoskonałości pamięci. Ja, Aldert Gerd, magister Artribus Akademia Oksenios, uważam, że nadszedł czas, Akademia Oksenfurckiej to raczej chyba jest, uważam, że nadszedł czas z praktyką tą równie wygodną, co szkodliwą, zerwać i czerpać i począć czerpać wiedzę u źródła, pisać o historii tam, gdzie one są, gdzie ona się toczy na froncie. Wielu powie, że jest to szaleństwo, które niechybnie zakończy się mą przedwczesną śmiercią. Tym odpowiadam dumnie. Audentes fortuna iuvat, albo we wspóln... I książka jest niedokończona. Ważne imię to Aldert Gerd. To jest dokładnie ten sam uczony, którego spotkaliśmy w karczmie w Białym Sadzie, który chciał opisać wojnę taką, jaka jest.
Gdybyśmy wybrali inną opcję rozmowy tam z nim, to Geralt powiedziałby mu, że pierwsze co zrobią, to zabiją go dla butów na wojnie. No i właśnie. Stracił buty. To jest właśnie Aldert Gerd. I tak właśnie skończył, czyli wyruszenie na wojnę to była zła decyzja z jego strony po prostu.
Naprzód!
Aha, chciałem zobaczyć jedną rzecz. Czy w momencie, gdy ja sobie podejdę tu, cyk. Cyk, myk. Zrobimy tak. Nie no, księstwa tu są... Grywa do poziomu 35, powodzenia. To są właśnie... Następne księstwa to są. Dlaczego nie mam tego? A, ja nie wiem, czy to nie będzie przy jednej z tablicy ogłoszeniowej po prostu następnego. Zaraz sobie zobaczymy, bo tam podejdziemy. Dobra, idziemy do najbliższego miasta. Czas się powoli na odcinek kończy, ale chciałbym pokazać wam jeszcze jedną taką znajdźkę, że tak powiem. Niewiele osób znajduje, tak mi się wydaje przynajmniej. Tą ukrytą miejscówkę. Dobra. Tablica ogłoszeniowa. <coughs> Przeczytajmy sobie, co tu my tu mamy. Aha, to po elficku. Obwieszczenie, że następny każdy, kto krowę dojną ma, wierni ten. To. Nic ciekawego. Pomóżcie przy pogrzebie. Karty na staje płaci się nowigradzkimi koronami innych walut nie przyjmuję. Na kreskę nie sprzedaję, na towary jadła, a na napitku nie wymieniam. Jeśli komu nie podoba, niech pospołu z dzikami żołędzie żre. I misja Zaginiona żona Nilen, myśliwi z Konarów. Dobrze, mam jedno z pierwszych zleceń. Znajdźka, którą chcę wam pokazać.
Bogowie, niedługo pełnia.
Zaginiona żona. Pomóżcie dobrzy ludzie, kto żyw, niech się zlituje. Żona moja Hanna zaginęła. Kilka dni temu poszła była do lasu i do tej pory do domu nie wróciła. Od zmysłów już odchodzę i każdą cenę zapłacę temu, kto mi ją całą i zdrową do domu sprowadzi, albo choć wskaże, gdzie jej szukać można. Nilen, myśliwy z Konarów. Misja Dzikość Serca.
Okna dobrze zarygluj. Gwóźdź żelazny wbij we futrynę. Jakby jeszcze miskę mleka przed próbą.
Cyk, cyk. I teraz tak, to miejscówka, o której wam mówiłem, znajduje się dokładnie tutaj. Dużo osób w ogóle mija tą wieś, a wystarczy wejść sobie tutaj. I to nie chodzi mi o spodnie kawalerzysty, a o to, co jest za tymi drzwiami. Chodzimy sobie niżej. Zbieramy sobie to, co tutaj jest. No i tu mamy taką skrytkę ze skrzynkami. Mamy bestiariusz brata Adalberta. Mamy tu parę potworów opisanych. Kolejna książka, butelka wody. No i tu parę ciekawych przedmiotów. Jeśli się nie mylę, gdy zaczynamy grę od początku po raz pierwszy, znajdujemy tu też parę Zapominam tego słowa zawsze. Receptur na eliksiry i inne ciekawe odwary. Eliksiry albo odwary, bo tego dużo nie ma, ale wiem, że na pewno coś tu jesteśmy w stanie wtedy znaleźć. Dobra. Mamy 28 minutę prawie.
Nie trzeba nam tracić
Dalej!
Nie będę tego przedłużał. Ogólnie mamy się udać do karczmy na rozstajach w poszukiwaniu naszego łącznika. To, co zrobimy w następnym odcinku, nie udamy się bezpośrednio do karczmy, tylko nie pamiętam, czy to było gdzieś tutaj, tutaj, a tutaj to mogło być. I tak mi się wydaje, że jednak coś chyba po drodze polecimy. O tak, na pewno po drodze. To było tutaj. W tą stronę wykonamy sobie jedną z misji pobocznych.
Żeby choć mój stary nie chlał cięgiem w karczmie.
Tylko się upewnię, że to tutaj powinno to być. Tak, to tutaj na pewno już widzę. Pójdziemy sobie tam do tych trzech ich mościów, jego mościów, jak to powiedzieć. I wykonamy sobie misję poboczną, bo tam taka jest dostępna. Tak jak mówiłem, jutro odcinka nie będzie z Wiedźmina 3, ukaże się dopiero w poniedziałek. Może jakimś cudem wrzucę jutro, ale nie gwarantuję, to jest takie naprawdę 5%, że wrzucę ten odcinek. Tak naprawdę nie mam kiedy go, nie będę miał kiedy go nagrać, bo wychodzę z domu naprawdę wczesną porą, bo już około 10 raczej będę wychodził. Wrócę też bardzo późno, więc nie spodziewajcie się jutro odcinka, ale odcinek w poniedziałek na pewno się ukaże. Tak więc pamiętajcie zostawić jakiś komentarz pod filmikiem, łapeczkę w górę, no i subskrypcję, jeśli chcecie być na bieżąco i wspomagać dalej mój kanał. A ja byłem Dadree, wy oglądaliście Wiedźmina 3 na kanale Dadree Play, no i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!